Cześć, to Ewa.
Cześć, Tomek.
Ostatnio z Tomkiem rozmawialiśmy o tym, po co backupować chmurę, a dziś będziemy rozmawiać o weryfikacji backupu. Zapraszamy. Wyniki jednej z ankiet przeprowadzonej przez Veeama podają, że aż osiemdziesiąt procent firm nie testuje swojego backupu. Dlaczego? Wyniki.
Tak, faktycznie e, widzimy tego typu trend i powiedziałbym, że jest to spowodowane dwoma rzeczami. Przede wszystkim nie mamy na to czasu, nie mamy na to zasobów. Jeśli wyobrazimy sobie, jak wygląda weryfikacja backupu, no to w takim najprostszym scenariuszu wymaga to od nas tak naprawdę odzyskania tej kopii zapasowej gdzieś. A pamiętajmy, że jeśli na przykład backup maszyny trwa dwie godziny, no to pewnie odzyskanie tego backupu również będzie procesem przynajmniej kilkugodzinnym. Poza tym potrzebujemy zasoby, czyli potrzebujemy storage na tą dodatkową kopię, więc fizycznie nie mamy po prostu możliwości, żeby tą kopię gdzieś odzyskać. Drugi element, i powiedziałbym, że to jest chyba dużo częściej spotykane, nie tylko w świecie I T, ale nawet jeśli prywatnie myślę o swoich gdzieś tam domowych backupach, w momencie, kiedy wykonujemy kopię zapasową, oprogramowanie backupowe świeci nam się na zielono, kopia zapasowa została poprawnie wykonana. Traktujemy to jak dobrze zrobiony backup, który się odzyska, co oczywiście no, nie będzie w tym wypadku miało zastosowania, ponieważ jedną rzeczą jest oczywiście zrobienie backupu, a drugą rzeczą jest odzyskanie takiego backupu. W momencie, kiedy backup został poprawnie wykonany, co my tak naprawdę wiemy? Wiemy tylko i wyłącznie tyle, że dane z punktu A do punktu B zostały poprawnie zabrane. Ale czy te dane mają sens, czy zbackupowaliśmy pliki, które nas interesują, czy te dane się odzyskają później? Nie mamy pojęcia.
Odzyskiwalność danych i spójność pliku to są dwa pojęcia, przy których, z którymi mamy styczność przy weryfikacji danych. Czym się od siebie różnią?
Tak, znaczy w ogóle są to dwa pojęcia, które są bardzo blisko siebie, jakby jedno jest dopełnieniem drugiego, ponieważ oba wpływają jakby na dwa różne aspekty odzyskiwalności tej finalnej naszych danych produkcyjnych. Jeśli popatrzymy na spójność, spójność pliku backupowego to jest coś, co powinno być weryfikowane zawsze. To jest tak naprawdę sprawdzenie struktury blokowej naszego pliku, czy dane, które chcieliśmy zabrać z punktu A do punktu B, poprawnie zostały w tym punkcie B zapisane. I teraz dlaczego warto to sprawdzać, dlaczego musimy to sprawdzać? Po pierwsze, na poziomie transmisji tych danych coś mogło pójść nie tak, mogliśmy utracić połączenie sieciowe. E, przykładowo na naszej samej macierzy backupowej coś mogło pójść nie tak, na przykład, e, wyleciał nam kontroler, więc musieliśmy odbudować RAID na macierzy. Czy na pewno ta odbudowa RAID-u się udała? Po prostu sprawdzamy, czy na pewno ten backup jest kompletny. Z tym, że jeśli sprawdzimy samą spójność, jedyne co wiemy, to to, że zawartość, czy też może zawartość to jest złe słowo, struktura pliku backupowego jest na pewno spójna, jest dobra. Czyli wiemy, że po prostu backup wykonany taki przez Veeama jest taki, jak był inicjalnie. Teraz, co nam mówi sama spójność backupu? Absolutnie nic, bo nadal nie wiemy, co się znajduje wewnątrz takiej kopii zapasowej. Czy ta maszyna się kiedykolwiek włączy, czy ta maszyna ma dane, które na przykład zostały już zaszyfrowane ransomwarem.
Jeszcze nie do końca to wiemy. Więc tutaj przychodzi właśnie odzyskiwalność i odzyskiwalność to jest tak naprawdę takie testowe przywrócenie maszyny, zweryfikowanie właśnie, czy maszyna się włączy, czy się podepnie do sieci, czy aplikacja w środku się włączy, czy zestaw danych, który zbackupowaliśmy, jest odzyskiwalny, będziemy w stanie go przeczytać, będziemy w stanie go wykorzystać. Także spójność bez, bez odzyskiwalności nic nam nie powie i podobnie odzyskiwalność bez spójności, ponieważ w czasie takiego testowego odtworzenia możemy na przykład nie dojść do tego elementu naszego pliku backupowego, który uległ jakiemuś uszkodzeniu, więc możemy się nigdy nie dowiedzieć, że tak naprawdę maszyna nie jest w pełni sprawna, jeśli tej spójności nie sprawdzimy.
Jasne. No to Tomku, teraz już ostatnie, ale jakże kluczowe pytanie. W jaki sposób Veeam pomaga przy weryfikacji backupu?
Mamy faktycznie technologię, nazywa się ona SureBackup w naszym przypadku i ona przede wszystkim adresuje to, o czym mówiliśmy na samym początku, czyli dlaczego nie testujemy kopii zapasowych. Nie testujemy ich dlatego, że nie mamy czasu. Więc Veeam posiada technologię, która pozwala nam ten proces zautomatyzować, czyli tak naprawdę jednokrotnie ustawiamy wszystkie parametry, wszystkie ele- interesujące nas elementy dotyczące właśnie przetestowania backupu i później wszystko dzieje się już automatycznie. Teraz to, w jaki sposób to robimy. Veeam odzyskuje nam maszynę wirtualną bezpośrednio z backupu do wyizolowanej strefy sieciowej, co ma kolejne dwie zalety. Po pierwsze, nie musimy angażować dodatkowego sprzętu, nie musimy tworzyć osobnego środowiska disaster recovery czy też środowiska testowego po to, żeby przetestować nasze dane backupowe. A po drugie, ponieważ to my tworzymy tą wyizolowaną strefę sieciową, znowu zdejmujemy pewne obciążenie z administratora, ponieważ znowu wszystko dzieje się automatycznie. I teraz jesteśmy w stanie albo odzyskać pojedynczą maszynę, tak testowo oczywiście odzyskać, albo pojedynczą, albo wiele maszyn wirtualnych. W ramach takiego odzyskania maszyna pozostaje włączona, właśnie sprawdzamy podpięcie do sieci, sprawdzamy aplikację, znowu sprawdzamy spójność pliku backupowego, żeby być pewnym, że w tym momencie na pewno wszystko jest ok. I coś, o czym jeszcze będę mówił, czyli mamy też tam wdrożony mechanizm antyransomware'owy, który sprawdzi nam zawartość backupu z wykorzystaniem najnowszych sygnatur naszego antywirusa. I teraz kolejna rzecz, ponieważ jest to cała strefa sieciowa, a nie pojedyncza maszyna, którą weryfikujemy, jesteśmy w stanie włączyć wiele maszyn wirtualnych, czyli jeśli mamy jakąś rozproszoną aplikację, jakąś farmę aplikacji, czy też e, na przykład aplikację wymagającą, nie wiem, kontrolera domeny, możemy wiele maszyn włączyć w ramach takiej bańki sieciowej, sprawdzić interakcję pomiędzy tymi maszynami, ponieważ wewnątrz tej bańki oni się, one się cały czas ze sobą mogą komunikować. Sprawdzamy, czy backup jest odzyskiwalny z naszej perspektywy, czy wszystko działa jak powinno, po czym Veeam automatycznie wyłączy maszyny wirtualne, wyłączy tą naszą bańkę sieciową, wyśle maile do administratora, co się udało, co się nie udało, czy ten backup jest z naszej perspektywy odzyskiwalny, czy też nie i jeśli nie, co faktycznie poszło nie tak, żebyśmy mieli przed faktyczną awarią czas naprawić tego typu błędy.
Super, dzięki Tomku za dzisiaj, no i do następnego.
Dziękuję bardzo, do następnego.
Cześć, to Ewa.
Cześć, Tomek.
Dzisiaj Tomek opowie o ochronie przed ransomware. Cześć, to Ewa.
Cześć, Tomek.
Dzisiaj Tomek opowie o ochronie przed